Witam, z tej strony K B sto dwadzieścia osiem P L, to jest Minecraft Alpha, odcinek szesnasty. E, ostatni odcinek. E, po dwóch nareszcie latach skończyliśmy tą serię. E, dla jasności, pierwszy odcinek Minecraft Alfy e, został opublikowany trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli no, już dwa lata, bo ja tu nagrywam e, czwartego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I tak, y, króciutko podsumowuję, co zrobiliśmy przez tą serię i zakończę. Więc, więc tak, przez pierwsze trzy odcinki, od odcinek od pierwszego do trzeciego, y, byliśmy kompletnie w innym miejscu, y, tam gdzie wróciliśmy w odcinku piętnastym i robiliśmy bardzo podstawowe rzeczy, takie jak kopanie, eksploracja i budowa jakiejś dziury w ziemi. W odcinku czwartym postanowiłem znaleźć bardziej ciekawsze miejsce i pod koniec tego odcinka znalazłem te oto miejsce. Od odcinka piątego do odcinka ósmego zajmowałem się budową tego oto budynku. Od odcinka dziewiątego do jedenastego robiliśmy eksplo-, robiłem eksplorację, czyli, czyli, był, czyli eksplorowaliśmy Nether i również ten oto szczyt. W odcinku y, dwunastym, od dwunastego do czternastego robiliśmy również y, kolejne rzeczy związane z domkiem i z piwnicą, y, czyli ogródek, górne piętro i, i kilka zmian w domku poprzez wymianę glowstone'a, e, glo-, pochodni, z, pochodni na glowstone. I w odcinku piętnastym po prostu postanowiłem wrócić na stare śmieci. I to jest na tyle, nie? I oficjalnie zakończam serię z Minecrafta. E, więc tak. Tutaj sobie postawię tabliczkę. Gra ładna muzyka. Jest tak, zero, drugi, zero, piąty, czwarty, zero, dwa tysiące, zero, zero, piąty, dwa tysiące piąty, se, sezon dru, drugi, alfa.
Czwarty,
No i mamy tabliczkę. I kilka wyjaśnień, co będzie w przyszłości. W przyszłości na pewno się pojawią nowe, inter-, nowe inne gierki, które nie są Minecraftem, bądź M T, bądź Gmodem, bądź fangame'ami FNAFa. Również się pojawi kilka mm, ciekawszych serii z Minecrafta też. To w sumie na tyle. Nie wiem, co by powiedzieć. Widzimy się w następnych seriach. Ja was żegnam. Yy, na razie. Ogólnie zanim zakończę, chciałbym podziękować wam wszystkim yy, za obejrzenie tej serii, danie łapki w górę, napisanie ciekawego komentarza. Ogólnie dziękuję wszystkim, niezależnie czy oglądaliście e, tą serię od początku, czy od... po prostu natrafiliście przypadkiem na ten odcinek. Chciałbym jeszcze wam raz podziękować i widzimy się w następnych seriach, odcinkach. Na razie.